Siedzę dziś rano w salonie, robię swoją codzienną rutynę, czyli dziennikowanie wdzięczności, a za oknem widzę swojego sąsiada. I tak długo jak go widziałam, koleś po prostu miał głowę w telefonie. Szedł z psem na spacer, ale ciągle coś tam przeglądał w tym telefonie. I ja tak sobie pomyślałam, że ja rano przez pierwsze 3 albo 4 godziny to ja nawet na oczy nie widzę swojego telefonu. I jestem mega wdzięczna za to, że wypracowałam sobie właśnie taki nawyk. I nie będziemy dzisiaj rozmawiać o telefonach i o tym, czy ich używać, czy ich nie używać rano, ale dziś porozmawiamy o czymś, co dotyka wielu z nas, a mianowicie o samodestrukcyjnych nawykach i działaniach, które sabotują nasz sukces i nasze cele. Bądź szczery, ile razy zdarzyło Ci się obiecać sobie, że zaczniesz coś nowego? Zmienisz swoje życie, osiągniesz ambitne cele. Tylko i wyłącznie po to, by kilka dni później wrócić do tak naprawdę tych starych schematów. Dziś chciałabym porozmawiać o tworzeniu wyzwalaczy, czyli mechanizmach, które pomagają nam działać zgodnie z naszymi celami, zamiast nieświadomie je sabotować. Dlaczego tak naprawdę się sabotujemy? Zanim przejdziemy do rozwiązań, musimy zrozumieć, dlaczego sami podcinamy sobie skrzydła. Samosabotaż to nie przypadek, ale wynik głęboko zakorzenionych wzorców myślenia, strachu przed porażką, a czasem nawet strachu przed sukcesem. Możesz sobie myśleć, może brak samodyscypliny? Ale nie do końca. Wielu ludzi myśli, że problemem jest ich słaba wola lub lenistwo. Ale to nie jest kwestia lenistwa. To twój mózg, który chce cię chronić przed wysiłkiem i nieznanym. Dobra wiadomość jest taka, że możesz go przechytrzyć, tworząc wyzwalacze, które cię będą wspierać. Nasz mózg zawsze szuka najprostszej, najwygodniejszej i najmniej wymagającej drogi. Mózg tak naprawdę działa na autopilocie. Większość naszych codziennych działań odbywa się automatycznie. Nie myślimy o tym, co robimy, po prostu działamy według starych schematów. Jeśli na przykład przez lata nagradzałeś się słodyczami po stresującym dniu, twój mózg nie będzie rozważał opcji, po prostu sięgnie po kawałek czekolady. Kolejnym powodem, dlaczego się sabotujemy, to jest zbyt dużo decyzji. To się też nazywa zmęczenie decyzyjne. Każdego dnia podejmujemy setki decyzji. Im więcej musimy się zastanawiać, tym bardziej twój mózg będzie skłonny wybierać najłatwiejsze rozwiązania, czyli na przykład odpoczynek zamiast treningu.
Znasz te uczucia? Chcesz regularnie ćwiczyć, ale wieczorem znowu mówisz sobie, a zacznę od jutra. Masz ambitny plan biznesowy, ale zamiast działać, spędzasz godziny na przewijaniu social media albo na sprzątaniu całego domu. Nagle teraz się okazuje, że każdy kąt w domu jest brudny i wszystko musisz posprzątać. Albo obiecujesz sobie zdrową dietę, ale te przekąski w kuchni są tak kuszące, że zapominasz nagle o tej diecie. Czym są więc te wyzwalacze i jak one mogą Ci pomóc? Wyzwalacze to świadomie ustawione bodźce w Twoim otoczeniu, które kierują Twoje działanie w stronę dobrych nawyków, zamiast pozwalać Ci wracać do starych schematów. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, nie polegaj na motywacji, polegaj właśnie na systemie i na schematach. 4 kluczowe rodzaje wyzwalaczy, które pomogą Ci wyjść z błędnego koła autosabotażu. Numer 1. Wyzwalacze wizualne. Twój umysł reaguje na to, co widzi. Zasada? Przypominaj sobie o swoich celach. Nasza pamięć jest niestety zawodna, a nasz umysł łatwo się rozprasza. Jeśli nie masz codziennych przypomnień o tym, co chcesz osiągnąć i na czym chcesz się skupić, łatwo stracisz motywację. To, co masz wokół siebie, wpływa na twoje wybory. Jeśli chcesz się rozwijać, otaczaj się bodźcami, które cię do tego będą popychać. Wróćmy teraz więc do mojego sąsiada i telefonu komórkowego, a tak naprawdę do zdrowych nawyków cyfrowych. Możesz na przykład zmienić tapetę na telefonie na coś, co przypomina ci o twoich celach. Na przykład, czy na pewno chcę scrollować? Możesz przenieść aplikacje rozpraszające na ostatnią stronę ekranu, a te produktywne aplikacje na pierwszą. Możesz też sobie ustawić powiadomienie na ekranie blokady, które przypominać Ci będzie o Twoim celu, na przykład, czy na pewno chcesz teraz użyć tego telefonu. Kolejnym przykładem mogą być finanse i oszczędzanie. Trzymaj słoik na oszczędności w widocznym miejscu. Zawieś kartkę z listą oszczędnościowych celów na lodówce lub na przykład nad biurkiem. Ustaw przypomnienia w bankowej aplikacji o miesięcznych limitach wydatków. Zmień otoczenie tak, by Twoje cele były zawsze pod oczami. Małe zmiany w otoczeniu mogą mieć ogromny wpływ na Twoje codzienne decyzje. Numer 2. Wyzwalacze usuwające pokusy. Twoje otoczenie albo Cię wspiera, albo Cię sabotuje. Zasada jest mega prosta. Jeśli chcesz coś robić częściej, ułatw sobie dostęp do tego. Jeśli chcesz coś ograniczyć, utrudnij to. Zasada brzmi: utrudnij złe wybory.
Większość ludzi nie zdaje sobie nawet sprawy, jak ogromny wpływ na ich decyzje mają rzeczy, które ich otaczają. Jeśli w Twoim otoczeniu znajdują się łatwo dostępne pokusy, prędzej czy później z nich skorzystasz. Jeśli chcesz oszczędzać pieniądze, usuń zapisane dane karty z aplikacji zakupowych, by utrudnić impulsywne zakupy. Jeśli chcesz ograniczyć oglądanie telewizji, schowaj pilota w innym pokoju po zakończeniu oglądania. Jeśli chcesz rano szybciej wstawać, postaw budzik na drugim końcu pokoju, aby musieć wstać, żeby go wyłączyć. Twój mózg wybierze łatwiejszą opcję. Spraw, by dobra opcja była tą łatwiejszą. Numer 3. Wyzwalacze zobowiązania społecznego. Jeśli nikt nie wie o Twoich celach, łatwiej się poddać. Dlatego zaangażowanie innych ludzi sprawia, że trudniej będzie Ci zrezygnować. Publiczne zobowiązania pomagają Ci wytrwać. Jeśli na przykład chcesz pisać dziennik, podziel się tym celem ze swoim przyjacielem i wysyłajcie sobie nawzajem cotygodniowe podsumowanie. Jeśli chcesz ograniczyć media społecznościowe, publicznie ogłoś detoks cyfrowy. Łatwiej będzie się go trzymać, gdy inni o nim wiedzą. Jeśli masz trudny cel do osiągnięcia, zatrudnij na przykład mentora albo coacha. Zobowiązanie finansowe i jego wsparcie pomogą Ci wytrwać. Ludzie boją się zawieść innych bardziej niż samych siebie. Wykorzystaj to na swoją korzyść. Numer 4 to wyzwalacze konsekwencji. Jeśli złamiesz obietnicę, poniesiesz konsekwencje. Nic nie działa tak skutecznie jak ryzyko straty. Jeśli masz coś do stracenia, trudniej będzie ci się poddać. Zasada? Jeśli złamiesz obietnicę, poniesiesz konsekwencje. Na przykład chcesz rano wstawać bez drzemki. Jeśli nie wstajesz na czas, przeznacz określoną sumę na coś, co nie sprawia ci przyjemności. Jeśli chcesz ukończyć projekt na czas, powiedz komuś, że jeśli się spóźnisz, napiszesz w mediach społecznościowych post o swojej prokrastynacji. Chcesz ograniczyć impulsywne zakupy? Umów się, że jeśli kupisz coś nieplanowanego, musisz oddać jedną rzecz z domu do charity shop. Podsumowując, wprowadź rutynę i przyzwyczajenia. Kluczem do trwałej zmiany jest rutyna. Kiedy coś staje się nawykiem, nie musisz się już zastanawiać, czy to zrobić. Często wystarczy kilka tygodni konsekwentnego działania, by nowa czynność stała się częścią Twojego życia. Mogę Ci podać kilka przykładów. Jeśli chcesz wstawać wcześniej, wprowadź stopniowe zmiany, przesuwając godzinne pobudki o 15, może 20 minut dziennie, aż osiągniesz pożądany czas.
Stosuj technikę małych kroków. Wielkie zmiany mogą przytłaczać, dlatego warto zacząć od małych, łatwych do wykonania kroków. Tylko stopniowe wprowadzanie nawyków pomoże Ci w ich trwałej integracji z codziennym życiem. Kolejne przykłady. Jeśli chcesz zacząć biegać, zacznij od 10 minut dziennie, a później stopniowo zwiększaj czas. Jeśli chcesz zacząć medytować, zacznij od 5 minut dziennie, a z czasem zwiększaj czas medytacji. I pamiętaj, bądź elastyczny i dostosuj strategię. Nie oszukujmy się, zmiany nie są łatwe, więc ważne jest, byś był elastyczny i gotowy na dostosowanie swojego podejścia w razie potrzeby. Czasami będziesz musiał zmienić wyzwalacze, cele lub strategię, jeśli zauważysz, że coś nie działa tak, jak powinno. Na przykład, jeśli metoda publicznych zobowiązań nie działa dla ciebie, spróbuj wyzwalacze wizualne, które będą bardziej efektywne. Jeśli jedna z konsekwencji jest zbyt surowa, zmień ją na bardziej motywującą lub dostosuj ją do swoich oczekiwań. Wprowadzenie trwałych zmian wymaga zastosowania różnych rodzajów wyzwalaczy, które pasują do Twojego stylu życia i osobowości. Kluczem jest zaczynanie od małych kroków, systematyczność oraz wykorzystywanie wyzwalaczy wizualnych, czasowych, zobowiązań społecznych i konsekwencji.